No, francuskie sieci handlowe słynęły kiedyś z tego, że one posługiwały się techniką win-win, to znaczy najpierw dostawców orżnęli na cenie, a potem na terminie płatności, czyli wygrały dwa razy. Natomiast ja się bardzo cieszę, że dzisiaj współczesny biznes wie, że szczególnie taki biznes, gdzie się współpracuje przez długi czas, czyli mówimy o tych długofalowych relacjach, że negocjacje są jednym z elementów budowania relacji, że to nie może być tak, że my za wszelką cenę wygramy, a potem się okaże, że druga strona nie ma w jaki sposób zrealizować tego kontraktu, bo, bo nie jest w stanie dowieść odpowiedniej jakości i tak naprawdę stracę na tym i ja, i straci na tym druga strona. Ja w ogóle chciałbym powiedzieć chyba takim trochę optymistycznym akcentem zakończyć naszą rozmowę. Ja znam firmy w Polsce, które, być może to są firmy, w których Państwo pracują, które są dużymi sieciami handlowymi i robią jako działy zakupów imprezy dla dostawców i wręczają statuetki dla najlepszych dostawców roku. Ja w ogóle jak patrzę sobie na to, to dla, to dla mnie pokazuje, jak świat negocjacji się w Polsce zmieni. To znaczy z takich negocjacji, wiesz, wysoka temperatura w sali klimatyzacyjnej, albo bardzo niska temperatura, albo opóźnianie, nieprzychodzenie na spotkanie,